Serdecznie Was witamy w naszej bajce na uroczystości z okazji, no co, najważniejszego święta w całym roku, czyli Dnia Babci i Dziadka. Wasze wspaniałe wnuki przygotowały dla Was prezentację. Emocje sięgają zenitu. Słuchajcie, atmosfera jest podniosła, ale ja poproszę każdego z Was razem i osobno. Jeśli by jednak te emocje przeważyły, poleciała łezka, ktoś by jednak do was, wiecie, bo to jest ogromne wyzwanie stać tutaj i patrzeć na takie gremium, to wy ich później i tak wykochajcie, wycałujcie, pogratulujcie i powiedzcie, że to był najpiękniejszy dzień w waszym życiu. Okej? Tak się umawiamy. Dobrze. Jesteśmy umówieni. Ja zapraszam.
Też prawda.
Witam was! Zaczynamy już czas! Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Riki tam, riki, tiki tam, dla babuni kwiatki mam. Riki tam, riki, tiki tam, dla kochanej babuni kwiatki mam.
Ale głośno śpiewamy, żeby dziadek i babcia usłyszeli.
Riki tam, riki, tiki tam, dziadziusiowi buzi dam. Riki tam, riki, tiki tam, kochanemu dziadkowi buzi dam. Riki tam, riki, tiki tam, dla was miejsce w sercu mam. Riki tam, riki, tiki tam, dla was miejsce na zawsze w sercu mam.
Proszę Państwa, teraz piosenka interaktywna. Można już wstać, ponieważ dzieci będą śpiewały polecenia dla Was, które koniecznie musicie wykonać.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty. My tupiemy raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty.
Tupiemy z babcią. Mocno tupiemy. Teraz dla dziadka.
Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy. Teraz, dziadku, zrób to ty.
Klaszczemy.
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my?
Uwaga!
My skaczemy raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty. My skaczemy raz, dwa, trzy. Teraz, babciu, zrób to ty.
Skaczemy.
Dziadku drogi, dziadku, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz, dziadku, daj nam ty. My całuski damy ci, teraz, dziadku, daj nam ty. Zaśpiewam dla babuni, niech żyje nam 100 lat. Zaśpiewam i zatańczę, kochana babciu, patrz. Tup, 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 wesoło obrócę się wokoło. Zaklaszczę raz i dwa, niech żyją nam Hurra! Tup, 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 wesoło obrócę się wokoło. Zaklaszczę raz i dwa, niech żyje nam hurra!
A teraz dla dziadka.
Zaśpiewam dla dziadziusia, niech żyje nam 100 lat. Zaśpiewam i zatańczę, kochany dziadku, patrz. Tup, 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 wesoło obrócę się wokoło. Zaklaszczę raz i dwa, niech żyje nam hurra! Tup, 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 wesoło obrócę się wokoło. Zaklaszczę raz i dwa, niech żyje nam hurra!
Kto cię weźmie na huśtawkę?
Super babcia!
Kto uszyje ci zabawkę?
Super babcia!
Kto poprawi poduszeczkę?
Super babcia!
Kto poczyta ci bajeczkę?
Super babcia!
Kto pocieszy, gdy masz focha?
Super babcia!
Kto cię bardzo mocno kocha?
Super babcia!
Kto rozśmiesza cię od rana?
Super dziadek!
Kto cię nosi na barana?
Super dziadek!
Kto naprawi ci rowerek?
Super dziadek!
Kto cię weźmie na spacerek?
Super dziadek!
Kto ma takie dobre ręce?
Super dziadek!
Kto cię kocha najgoręcej?
Super dziadek!
Brawo! Drogie babcie, drodzy dziadkowie, dziękujemy bardzo za przybycie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Życzymy Wam zdrowia, radości, wielu pięknych chwil spędzonych z wnukami. Niech każdy dzień przynosi Wam uśmiech i szczęście. Ukłaniamy się teraz, tak?
Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dziadek. Jadą, jadą do przedszkola, słonko jasno świeci. Pierwszy wagon hop, drugi wagon hop, hop, trzeci wagon klap, klap, klap. Pociąg jedzie w świat. Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dziadek. Jedzie, jedzie do przedszkola na pyszny obiadek. Pierwszy wagon hop, Drugi wagon tup, tup, trzeci wagon tup, tup, tup. Pociąg jedzie w świat.
Babcia też.
Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu babcia. Jedzie, jedzie do przedszkola, aż zgubiła kapcia. Pierwszy wagon hop, drugi wagon tup, tup, trzeci wagon tap, tap, tap. Pociąg jedzie w świat.
A gdzie jest Kajtek? To jest Kajtek.
To jest
A gdzie jest
No to góry, do góry, dziecięca wiara, może, niech może, porzucać zaraz, porzucać góry, do góry, może, nie może się doczekać, nie może się doczekać. No to góry, do góry, dziecięca wiara, może, niech może, porzucać zaraz, góry, do góry, może, nie może się doczekać na wielkie flu.